Podobno nie subskrybujesz mojego kanału. A więc zasubskrybuj, łapa w górę, komentarz, dzwoneczek i możesz oglądać. Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku na
Naszym.
moim kanale. Było peklowanie na mokro, a teraz będzie peklowanie boczku próżniowo zamkniętego, czyli peklowanie na sucho. Tu mam takie właśnie woreczki, będzie z metra cięte. Żeby zapeklować taki boczek, to musimy mieć taki boczek właśnie. Co pokazujesz?
Żebyś włączył światło, bo mrygasz. Oślepiasz po prostu obiektyw. Swoją...
Co? Czym? Przemyśl, co chcesz powiedzieć, bo będziesz znowu na dworze spała.
Chciałam powiedzieć...
<laughs> Dobre, co?
Gdzie?
I zaraz coś napiszę, jak ty tą żonę traktujesz?
No widzisz, jak cię ludzie poznali na tobie.
Dobra, odbiegłem od tematu przez ciebie.
No.
Żeby zapeklować taki boczek, to potrzebujemy taki boczek. I tu mam dwa boczki bez skóry. Widać, jaki tłusty?
Widać, dobierałeś podług siebie.
A po co jest taki tłusty, to się dowiecie w kolejnym filmie na moim kanale. Więc musicie śledzić mój kanał, żeby się przekonać. Drugi jest taki sam, albo nawet jeszcze bardziej tłusty. Kilogram jeden, kilogram drugi. I teraz rozsunę, żeby było widać po kolei, co ja będę dalej robił. Na 1 kilogram jest taka proporcja od 20 do 30 gramów peklosoli. I tu mam właśnie peklosol, wagę, naczynko i łyżkę. I tej peklosoli ja dam 25 gramów, czyli takie pośrodku. Sypiemy 25 gramów. Teraz mamy 7, 15, I jeszcze troszkę. O, teraz o. To będzie na 1 i tu mam jeszcze czosnek granulowany premium. I tego czosnku na jeden boczuś damy pół małej łyżeczki. Czyli tam gramów, zaraz wam powiem, ile to będzie ważyło. Powiedzmy, że to jest pół. <laughs> Tak. 3 gramy. Tyle to ważyło. Który proponujesz pierwszy moja operatorko mojego najcudowniejszego telefonu?
Ten, który nie będzie przeszkadzał później.
Ten. Ten, dobra. Teraz tak. O, obsypujemy ten boczuś. Przysuń się. Co ty nagrywasz? Mnie nagrywasz?
Nie podkrzykuj, no ciebie, ty jesteś tu najważniejszy.
Boże.
Powiedziałeś, że mam tylko ciebie pokazywać.
Ja pierdziule. Z drugiej strony również.
Ile rozsypałeś tego?
Zaraz się to zbierze.
Tak.
Spokojnie. Ty mi nie będziesz mówić, co ja mam robić. O, takie coś. Tu jeszcze kaciupinkę mam, to go tu gdzieś posypię. Teraz trochę ten boczek tu pomieszam, poprzekręcam, podotykam, pomasuję. I co jeszcze można z takim boczusiem zrobić, powiedz mi?
No ty to byś tylko jadł.
Grabisz sobie. Naprawdę ja ci powiem, że ty sobie grabisz coraz bardziej. I się od razu odsunęłaś. Boisz się.
Mhm.
To jest jeden boczuś. I od razu bierzemy się za boczuś numer 2, czyli to samo naczynko, 25 gramów peklosoli. O, już się pogrudkowała ta peklosol? O Jezu, naprawdę się pogrudkowała. 25. Nie sypałem.
Jak zawsze, no ty to wiesz.
Boisz się?
Nie, to ty powinieneś się bać.
O, 25 i tyle samo czosnku granulowanego. Troszkę mam pazurki potegowane. Pół łyżki, łyżeczki. Co ty ze mnie robisz? Ja robię wszystko tak jak Pan Bóg przykazał.
Mhm.
Uważaj, bo sól rozsypałem. Pokaż, jak sól rozsypałem. Na ten, na mnie.
Ale
Rozpraszasz mnie. I to wszystko przez ciebie właśnie jest. To wszystko. Ja rozsypałem tyle soli. Wiesz, co to dzisiaj będzie za wojna? Ja cię mam.
żadna nowość.
<laughs> Boże. Na drugą stronę robimy tak jak w przypadku pierwszym, czyli z każdej strony o przekręcamy. O.
O, tak wyglądają te boczusie. Może ja pójdę, obmyję rękę i za chwilę wrócę. Rączki umyte. Kolejna rzecz jest taka, ja mam mikrofony do nagrywania, ale na razie chcę zobaczyć, czy będzie różnica, jak będę mówił tak, albo na przykład będę miał przypięty tak, ale z czym będzie różnica?
Trochę niżej trzymaj ten mikrofon. No tak, to na pewno będzie różnica. Teraz to byś mógł sobie do brody przypiąć.
Faktycznie. Nie, nie będę przypinał. Nie wiem, czy teraz w ogóle będzie słychać, bo też jak miałem filmy z mikrofonem, to też miałem zarzucane, że nie słychać. Więc zobaczymy, czy będzie różnica.
Zobaczymy, czy będzie różnica. Myję.
Pierwsza część do momentu mycia rąk jest bez mikrofonu, a teraz druga jest z mikrofonem. Jeśli będzie źle i tak, i tak, to nie wiem, o co kaman. Do rzeczy. Maszyna do próżniowego pakowania. Do tego
Musisz uważać, jak trzymasz głowę, bo zasłaniałeś sobie na przykład teraz brodą właśnie mikrofon. Albo go niżej na środku.
nie wiem, czy będzie słychać. Dobra. Tu mam rękaw. Musimy sobie przyciąć.
Nie przycinaj nożyczkami. Ja cię nauczę, jak ty nie umiesz. Otwórz to. Najpierw sobie zgrzej końcóweczkę. Bo jak zetniesz krzywo, odwrotnie.
Weź, przestań, przestań. Co odwrotnie?
Wtedy tak, no.
Do góry nogami? Dobra, już. Co ty masz mnie za jakiegoś nieudacznika, czy co?
O. Nie.
<laughs> Nie. Zamykamy teraz. Ser. Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Ty.
Ale raz tylko będę zgrzewał, nie będę dwa razy.
No tak. Bo jak zwykle popsujesz.
I teraz sobie to przytnę od razu, ale drugi sobie też przygotuję od razu, nie? Tak.
Możesz, no.
No. To musi zgasnąć, chodź tu, o, zgasło.
No, zgasło.
I teraz otwieramy.
Tak. No, delikatnie.
O, jest zgrzany, o czym świadczy to, że się przykleiło.
Tak.
Jest? Jest.
Tak.
Teraz ucinamy.
Nie ucinamy, bo ci się potem będzie słabo zgrzewało.
A co chcesz zrobić?
No.
A co chcesz zrobić?
No utniesz tak, jak ja to zawsze robię.
A jak ty to ucinasz?
Proszę, kładziemy tu, jaki potrzebujesz odcinek.
No taki. No i co?
Taki, to teraz przyciśnij tam na dół, no.
Na dół?
Mocno i tu proszę, tym klipsikiem, tak.
I co? I tylko ten? A patrz, kurczę. Ty, nie wiedziałem, że to... No to tak zrobiłem, jak widać.
No i drugie tak samo.
<laughs> Ty, fajna rzecz.
Tak, jest wtedy równo ucięte i nie ma problemu z tym rozwarstwianiem się.
Niepotrzebne nożyczki. Zgrzewamy drugi. Za chwilę zrobię tak samo. Połamałem nożyczki, nie połamały się. No, smaży się. Jakie to proste, patrz, co?
I się zgrzało. Otwieramy i ucinamy, tak jak to zrobiłem poprzednim razem. O, tu przekładamy pod spodem. Powiem Ci, że naprawdę czasami to jesteś tak.
Ja mówiłam, że beze mnie to ten kanał to wiesz co.
Czasami. Aha, i to trzeba cofnąć, czekaj.
Nie trzeba, już musiałam się...
A to dwie strony nie?
Tak, dwie, tylko przyciśnij.
A, to ja się pytam, jak ja wiedziałem. I ucinamy. O, i tu sobie uciąłem teraz drugi woreczek. To już nam nie będzie potrzebne. Proszę bardzo. I teraz tak, mam nadzieję, że za krótko nie uciąłem tylko. I teraz przekładamy do tego te nasze boczusie. Tak, żeby nie pobrudzić tego miejsca, które będzie. Przytrzymasz swoją rączką. Pokaż, jakie masz paznokcie ładne.
No nie mam właśnie.
Patrz, ty ubrudzę. O mój Boże. O mój Boże. Będzie dobrze, czy nie? Jak ty uważasz?
Na styk może się uda.
Może się uda, nie? Dobra, tak, jak teraz, nie? Czy odwrotnie?
Tak.
Wiesz co, od razu drugi. Jak już mam ręce brudne. I drugi boczuś. To samo. Okej. Ale upociałem, o mój Boże. Na pewno, to chyba, że dalej to może wezmę, nie? Co, czy jak?
Nie, wystarczy.
Zgrzeje się?
Zgrzeje się.
Co? Rękę pójdę może obmyję, co? Czy już nie? Zaraz wracam. Teraz będziemy, ręka umyta, zgrzewamy, proszę bardzo, tym chropowatym na dół. Ustawiamy to na zasadzie, chodź tu pokaż, takiej, że tu musi być tak jak teraz. Zamykamy, żeby, o, i waksel, czyli to najpierw, widać jak wyciąga? Pięknie wyciąga. Moment, teraz przeskoczy tu. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Teraz zgrzewa nam. Momencik. I zgrzało. I teraz otwieramy. Ja chyba jeszcze raz to zgrzeję, co?
Nie.
Raz wystarczy?
Raz.
Skoro tak mówisz, proszę bardzo. Tak wygląda boczek próżniowo zamknięty, przygotowany do peklowania na sucho. Tu robimy tak samo, czyli świecącym do góry. O, pyk, pyk. I to samo.
Wciąga powietrze. Pięknie, o. Nie wiem, jak mnie słychać, jak mam w ręku mikrofon, lepiej, ciekawe się okaże. Piszcie w komentarzach, jak dotrwaliście do tego etapu filmu. I teraz takie boczusie, które mamy próżniowo zamknięte. Muszę na chwilę przyczepić. Do lodówy na 4-5 dni. Po tym czasie będziemy je wędzić na zimno. A co dalej, to oglądaj kolejny, to znaczy to pewnie będzie jeszcze kolejny odcinek, żeby wiedzieć, do czego te boczki będą przeznaczone, dlatego że nie każdy lubi tak tłusty boczek, więc jest dla niego inne zastosowanie. Jeśli chodzi o... nie będę, dobra, to tą ręką. Jeśli chodzi o peklosól, jak również czosnek granulowany i jak również wiele, wiele różnych worki, jak również wiele innych rzeczy dostaniecie wszystko w sklepie Jelux Polska. Widać na mojej klacie. <laughs> Link do sklepu w opisie, jak również kod rabatowy KOSTRZEWSKI10. Co dalej? Dalej oczywiście grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i
Wędzenia mi pewnie nie słychać.
Wędzenie. Dobrze, że cię nie słychać, <laughs> jeśli cię nie słychać. Zapraszam Ciebie tam serdecznie, jest nas już ponad 105 tysięcy. Co dalej? Chyba już wszystko na ten moment, na ten film, jeśli chodzi o próżniowe peklowanie. Pozdrawiam, cześć.